Marcin Urbanke to jeden z najpopularniejszych polskich aktorów, który z roku na rok zdobywa coraz większą sympatię widzów. Jego karierę filmową rozpoczęła rola w popularnym serialu Na dobre i na złe, gdzie wcielił się w postać doktora Tadeusza Boruckiego. Już na początku swojej kariery pokazał niezwykły talent, który przyciągnął uwagę publiczności, a teraz możemy podziwiać go w różnych produkcjach filmowych i telewizyjnych. Widzowie znają go również z takich filmów jak Biała odwaga oraz z seriali 48h. Zaginieni i Korona królów. Jagiellonowie. Jednak jego historia zawodowa nie kończy się tylko na sukcesach. Oprócz kariery zawodowej, Marcin ma również życie osobiste, które przyciąga uwagę mediów i fanów. Od kilku lat jest związany z Weroniką Warchoł, córką znanego aktora i reżysera Grzegorza Warchoła. Weronika, młoda i utalentowana aktorka, w 2019 roku ukończyła Wydział Aktorski krakowskiej PWST. Od tamtej pory regularnie pojawia się na ekranie, grając m.in. w Przyjaciółkach, Światłoczułej oraz serialu Gra z cieniem. Ich związek, który na początku pozostawał w cieniu prywatności, ostatnio zaczyna przyciągać uwagę coraz większej liczby ludzi. Para postanowiła sformalizować swój związek 3 lata po romantycznych zaręczynach, co wywołało falę gratulacji i radości wśród ich fanów. O przyjęciu zaręczyn Weronika podzieliła się z fanami na swoim profilu na Instagramie, zamieszczając zdjęcia z ceremonii, na których oboje mieli założone pierścionki. Wywołało to ogromne poruszenie w sieci i m.in. zaproszenie do gratulacji przesłali im koledzy po fachu, tacy jak Filip Bobek, Aleksandra Szeft, Mateusz Janicki oraz Bożena Stachura. Nigdy się tak dobrze nie bawiłam, przysięgam. Będzie więcej, obiecuję. Takie emocjonalne słowa napisała Weronika w swoim wpisie, pokazując jednocześnie różnorodne stylizacje ślubne. Oboje lubią publikować chwile ze swojego życia na portalach społecznościowych, co daje ich fanom wgląd w ich codzienność. Warto również zauważyć, że ich związek ma tradycyjne korzenie. Podczas ceremonii wymieniając pierścionki, oboje oparli się na tradycji szwedzkiej, która podkreśla równość partnerów. Taki symbol miłości i partnerstwa już na zawsze pozostanie w ich życiu jako ważny element ich wspólnej drogi. Marcin i Weronika to para, która nie tylko zdobywa serca widzów, ale również udowadnia, że miłość i kariera mogą iść w parze. Ich historia, pełna pasji, zaangażowania i radości z życia, inspiruje wiele osób, które mają nadzieję na podobne szczęście w miłości.